Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy, moi drodzy, czytanie na miłość na maj 2025. Zobaczymy sobie, co w trawie piszczy, co tam u Was w uczuciach. Będzie to czytanie dla raczka. Zobaczymy sobie, raczki, co tam u Was ciekawego się dzieje w relacjach. Będzie to czytanie, kochani, ogólne, więc bierzcie ze sobą tylko to, co z Wami rezonuje, resztę odrzucajcie. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Dobra, kochani, lecimy. Na samym końcu zrobimy sobie wyrocznie jako kartę radę lub zwieńczenie rozkładu. Zobaczymy sobie, jak się będą przedstawiały energie. Ok. Rak, miłość w maju. Pięknie nam słońce świeci. Poprosimy o piękne karty dla raczka. Dobra. Kochani, co ja tutaj widzę? Moi drodzy, dla niektórych szykuje się zmiana. Szykuje się dla Was jakaś zmiana życiowa, kochani. Jakiś cykl w Waszym życiu się kończy. Coś w Waszym życiu się zakańcza. Jakiś, nie wiem, jakiś sytuacja, jakiś etap Waszego życia się zakańcza i otwierają się przed Wami zupełnie nowe perspektywy, kochani. Zupełnie nowe drzwi się dla Was otwierają. Może być też tak, że niektórzy będą wyjeżdżać poza granice naszego kraju, tak? Lub w ogóle wyjeżdżać, wyprowadzać się z Polski. Odchodzicie od pewnych sytuacji, kochani. Odchodzicie od tego, co Wam nie służy. Idziecie w zupełnie inną stronę. Mam wrażenie, że odchodzicie z relacji, która trwała długo, która Was już niestety, ale nie satysfakcjonuje. Coś takiego się wydarzyło, że Wy po bardzo długim namyśle, kochani, po bardzo długim czasie spędzonym na rozmyślaniu, jakiego wyboru dokonać, jaką decyzję podjąć, tak? Pogadaliście sami ze sobą, pobyliście w sobie, we własnym sosie, z własnym ja, porozmawialiście ze swoją duszą, ze swoim serduchem. Trwało to jakiś czas, tak? Trwało to, kochani, jakiś czas i wy, kochani, podejmujecie decyzję o odejściu z relacji. Kochani, o odejściu z relacji i o zmianie waszego życia. Stąd karta zmiany, czyli jeden cykl nam się kończy w życiu, tak? Zaczynamy nowy etap.
Zaczynamy nowy etap, lepszy, jaśniejszy. Stawiamy na siebie, kochani. Stawiamy na siebie. No. Niektórzy z Was, kochani, dzięki tej zmianie odzyskają własne życie. Odzyskają radość życia. Dzięki temu, że odeszliście od pewnej, że pewna sytuacja, która Was bardzo długo męczyła, Wy się z nią, kochani, uporaliście. Wy już podjęliście decyzję. Wy odchodzicie z relacji, która po prostu Was ciągła w dół już w tej chwili. Nie dało się nic pozlepiać, nie dało się nic naprawić, tak? Odchodzicie w inną stronę. Kochani, w momencie odejścia przychodzi do Was radość życia. Odzyskujecie samego siebie, samą siebie, tak? Odzyskujecie własne życie. Takie mam wrażenie. Teraz wy jesteście kreatorem swojego życia, tak? Wy ciągniecie za sznurki te, które wy chcecie, a nie te, które ktoś chciał. Czujecie się po prostu szczęśliwi. To was też, mam wrażenie, to was przygniatało, tak? To was ograniczało w pewien sposób. Teraz wy poczujecie się wolni. Zobaczymy sobie. Tak. No tak, kochani. Wy czujecie się teraz po prostu, że żyjecie. Czujecie, kochani, że żyjecie. Stawiacie na siebie. Kierowaliście się, kochani, intuicją i bardzo dobrze intuicja wam podpowiedziała pewne rzeczy. Dokonuje się zmiana w waszym życiu. Dla niektórych może być też tak, że poznają osobę do relacji. Poznają osobę do relacji i z tego tytułu będą bardzo szczęśliwi, moi drodzy. To jest dla osób stanu wolnego. Ogólnie. Będą bardzo szczęśliwi z tego tytułu. Tutaj widzę romantyczne kolacje, kochani, spacery, wyjazdy nawet wspólne, pięknie spędzony czas, szczęście, miłość, radość, swoboda, luz. Tak to tutaj widzę, kochani, dla niektórych. Poodcinaliście ze swojego życia osoby, które właśnie dokonują zmiany w swoim życiu na zasadzie odejścia z relacji. Poodcinaliście ze swojego życia to, co już wam było balastem. Zrzuciliście ciężar, mam wrażenie. Teraz czujecie się lekko. Ciążyło wam to wszystko. Źle się bardzo czuliście w Nawet bym powiedziała, że decyzja, która na Was ciążyła, była dla Was takim ogromnym ciężarem, tak? Bardzo źle się czuliście z tego tytułu, że Wy musicie podjąć tą decyzję. Ale tutaj mam wrażenie, że no nie było co zlepiać. Skoro Wy decydujecie się na obranie innej drogi, na odejście, na zwrócenie się w zupełnie inną stronę. No, raczki. Co tu się u Was dzieje, raczki moje kochane? Co tu się u Was dzieje? No dla niektórych właśnie mówię, jest poznanie kogoś do relacji. Może to być osoba starsza, może to być osoba doświadczona, wiedząca czego chce, tak? Czy to będzie kobieta, czy to będzie mężczyzna. Twardo, twardo stąpająca po ziemi, bardzo rozsądna. Bardzo rozsądna, bardzo uczciwa i bardzo szczera. I tutaj widzę wielkie uczucie, moi drodzy. Piękne uczucie się z tego może narodzić. No. Wy poczujecie to szczęście, poczujecie, że w końcu żyjecie, tak? Że w końcu trafiła się osoba godna was na waszej drodze życia. Dobrze, kochani. Zobaczymy sobie, co nam karta wyroczni chce powiedzieć odnośnie tej sytuacji. Bratnie dusze. No proszę. Czyli niektórzy mogą spotkać na swojej drodze bratnią duszę. No. Już Wam czytam. Ale moje psy chrapią. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Dobrze, już Wam czytam. Pomyśl o miłości w najgłębszym jej sensie. Miłości tak potężnej, że już nigdy nie będziesz taki sam. Bez względu na to, jak długo potrwa Twój związek. Pomyśl o przyjaźni i związkach tak przekonujących, że przytłaczają Cię wdzięcznością lub pomagają, abyś w końcu stał się tym, kim miałeś być. Nawet zwierzę domowe przypomina Ci, że to Ty jesteś ratowany i uzdrawiany. No widzicie, kochani, warto było podjąć tą decyzję. Warto było podjąć tą decyzję odnośnie odejścia w zupełnie inną stronę, dokonania zmiany, żebyście Wy w końcu odnaleźli samego siebie. No. Bądź uważny, bo obok jest Twoja bratnia dusza, która przyszła, by zaprowadzić cię do domu, do prawdziwego ciebie. No widzicie, kochani. Może być tak, że ktoś z waszego bliskiego otoczenia sprawił, że wy dokonaliście tego kroku naprzód, tak? Że wy w końcu po długim bardzo namyśle, po byciu ze samym sobą, dokonaliście tej decyzji o odejściu. Dokonaliście zmiany w waszym życiu. Przełomowej zmiany, mam wrażenie, w waszym życiu. Może jakaś wasza bliska osoba, przyjaciel, przyjaciółka, nie wiem, ktokolwiek, tak? Swoim wsparciem też podziałał cuda, tak? Że wy w końcu zdecydowaliście się na ten krok. No. Tak też, kochani, może być. To jest oczywiście dla osób, które potrzebowały tego rozkładu, tak? Mam nadzieję, że komuś ta sytuacja odpowiedziała na pewne, ten rozkład odpowiedział na pewne pytania, moi drodzy. Mam taką nadzieję. <laughs> Dobrze, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.